Mamy wyznaczyć wzór ogólny ciągu arytmetycznego. W takim razie możemy zacząć od tego, żeby wyznaczyć w pierwszym równaniu pierwszy wyraz ciągu, czyli będziemy mieli a jeden jest równe siedem i a dwa przerzucam na drugą stronę, zmieniając znak, czyli mamy minus a dwa. Drugi przepisujemy bez zmian. a jeden razy a dwa jest równe dziesięć. W takim razie obliczmy tutaj, podstawiając a jeden z powyższego równania, będziemy mieli siedem odjąć a dwa razy a dwa i to jest równe dziesięć. Mamy siedem a dwa odjąć a dwa do potęgi drugiej, to jest równe dziesięć. Przerzućmy to wszystko na jedną stronę i ułóżmy, żeby najpierw był kwadrat, później zwykłe a dwa i wolny wyraz. Będziemy mieli minus a dwa do potęgi drugiej, dodać siedem a dwa i to minus dziesięć jest równe zero. Mamy postać funkcji kwadratowej, czyli liczymy deltę. siedem do potęgi drugiej, odjąć cztery razy minus jeden razy minus dziesięć, to jest równe czterdzieści dziewięć odjąć czterdzieści, mamy dziewięć, pierwiastek z delty to będzie trzy. Liczymy miejsca zerowe. Minus siedem odjąć trzy podzielić na minus dwa, to jest równe minus dziesięć przez minus dwa, zatem otrzymujemy pięć. Minus siedem dodać trzy przez minus dwa, to jest równe minus cztery przez minus dwa i mamy dwa. Wobec tego pierwszy wyraz naszego ciągu to jest równe siedem minus a dwa i podstawiamy, czyli mamy a jeden to jest równe siedem odjąć pięć, bo takie nam wyszło miejsce zerowe, jest równe dwa lub a jeden będzie równe siedem odjąć, podstawiamy dwójkę, będzie równe pięć. W takim razie a jeden jest równe dwa, a dwa będzie równe pięć lub a jeden będzie równe pięć, a a dwa będzie równe dwa. Obliczamy różnicę. W takim razie różnica to będzie pięć odjąć dwa, mamy trzy, lub dwa odjąć pięć i to jest równe minus trzy i wyznaczamy wzór ogólny naszego ciągu. Mamy a n jest równe dwa dodać n minus jeden razy trzy, to jest równe trzy n minus jeden lub a n jest równe pięć dodać n minus jeden razy minus trzy i to jest równe minus trzy n dodać osiem. W podpunkcie B możemy zapisać czwarty wyraz jako pierwszy, dodać trzy r, odjąć drugi wyraz jako pierwszy wyraz i mamy odjąć różnicę naszego ciągu i to jest równe cztery. I w drugim przypadku mamy drugi wyraz, możemy zapisać jako a jeden dodać r i czwarty wyraz jako a jeden plus trzy r. To jest równe trzydzieści dwa. W takim razie dwa r jest równe cztery, dzielimy to przez dwa i otrzymamy, że a jeden plus r a jeden dodać trzy r jest równe trzydzieści dwa. W takim razie różnica naszego ciągu to będzie równe dwa. I podstawiamy. Będziemy mieli a jeden dodać r, a jeden plus trzy r to jest równe u nas trzydzieści dwa. Pierwszy wyraz dodać różnicę, czyli dwa. Pierwszy wyraz dodać trzy razy dwa to jest równe trzydzieści dwa. a jeden plus dwa, a jeden plus sześć jest równe trzydzieści dwa. Możemy tutaj wymnożyć i przestawić wszystko na jedną stronę. Będziemy mieli a jeden do potęgi drugiej, dodać osiem a jeden i mamy odjąć dwadzieścia jest równe zero. Wyliczamy deltę. Mamy osiem do potęgi drugiej minus cztery razy jeden i razy minus dwadzieścia. To jest równe sześćdziesiąt cztery plus osiemdziesiąt, czyli mamy sto czterdzieści cztery. Pierwiastek z delty jest równy dwanaście. Wyliczamy miejsca zerowe. Pierwsze miejsce zerowe to jest minus osiem minus dwanaście przez dwa, czyli mamy minus dwadzieścia podzielić na dwa, to jest minus dziesięć. I drugie miejsce zerowe mamy minus osiem plus dwanaście przez dwa, to są cztery drugie, czyli mamy dwa. Wobec tego pierwszy wyraz jest równy dwa, różnica jest równa dwa, lub pierwsze miejsce jest równe minus dziesięć i różnica naszego ciągu jest równa dwa. Wobec tego obliczamy wzór ogólny naszego ciągu. dwa dodać n minus jeden razy dwa to jest równe dwa n lub drugi wzór ogólny naszego ciągu to jest minus dziesięć dodać n minus jeden i razy dwa to jest równe dwa n minus dwanaście. W podpunkcie C mamy pierwszy wyraz razy drugi to jest sześć. Wobec tego możemy zapisać pierwszy wyraz razy pierwszy dodać różnicę naszego ciągu jest równy sześć i w drugim możemy zrobić to samo, czyli będziemy mieli a dwa dodać a dwa plus dwa r jest równe osiem. Pierwszy przepisujemy bez zmian. Pierwszy wyraz razy pierwszy dodać różnicę naszego ciągu jest równa sześć. Drugi możemy tutaj już uprościć, dwa a dwa dodać dwa r jest równe osiem. Możemy to podzielić również przez dwa, czyli pierwszy przepisujemy a jeden plus r jest równe sześć i w drugim będziemy mieli a dwa dodać r jest równe cztery. Pierwszy przepisujemy a jeden, a jeden dodać r jest równe sześć i w tym drugim możemy zapisać jako a dwa jako a jeden plus r i dodać tutaj r jest równe cztery. a jeden w nawiasie mamy a jeden dodać różnicę naszego ciągu jest równe dwa i możemy zrobić jako a jeden jest równe cztery.
minus dwa r. Otrzymujemy w ten sposób pierwszy wyraz razy a jeden dodać r jest równe sześć, cztery minus dwa r, cztery odjąć r jest równe sześć. Wymnażamy, zatem mamy szesnaście minus cztery r minus osiem r dodać dwa r do potęgi drugiej jest równe sześć. Przerzucamy szóstkę na drugą stronę i redukujemy wyrazy podobne, ustawiając w kolejności od największej do najmniejszej, czyli najpierw mamy z potęgą, później mamy z r-ką i mamy wolne wyrazy, czyli będzie to dziesięć jest równe zero. Możemy to podzielić jeszcze przez dwa. W takim razie r do drugiej minus sześć r dodać pięć jest równe zero. Wyliczamy deltę. Mamy minus sześć do potęgi drugiej, minus cztery razy jeden i razy pięć. To jest równe trzydzieści sześć minus dwadzieścia i to jest równe szesnaście. Pierwiastek z delty to będzie cztery. Liczymy dwa miejsca zerowe, w takim razie mamy R jeden jest równe sześć minus cztery przez dwa, to jest równe dwie drugie, czyli mamy jeden. I drugie miejsce zerowe, sześć dodać cztery przez dwa, to jest równe dziesięć drugich, czyli mamy pięć. Wobec tego A jeden będzie równe cztery minus dwa razy jeden, to jest cztery minus dwa, czyli mamy dwa. I drugie mamy cztery odjąć dwa razy pięć, to jest cztery minus dziesięć, czyli mamy minus sześć. Pierwszy wyraz jest równy dwa i różnica naszego ciągu będzie równa jeden. I w drugim mamy pierwszy wyraz naszego ciągu, to jest minus sześć, różnica jest równa pięć. Wyznaczamy wzór ogólny naszego ciągu. A n jest równe dwa dodać n minus jeden razy jeden, to jest równe n dodać jeden. I w drugim przypadku minus sześć dodać n minus jeden razy pięć i to jest równe pięć n minus jedenaście.